Hej Polska, hej Czechy, idziesz ze mną do Niemca na kiełbaski norymberskie? No pewnie, Polska, idę, to się cieszę. Idziemy. Trochę później. Hej Czechy i Polska, co do was sprowadza? Chcemy zjeść od was tradycyjne danie jako kiełbaski norymberskie. Wow, to super, to zapraszam was do restauracji. No macie i zajadajcie na zdrówko. 5 minut później. Dzięki, że mnie odwiedziliście. Jesteście bardzo fajni, Polska i Czechy. Wiem, kiedyś znów cię odwiedzimy, Niemcy. Musimy teraz wracać do naszych państw, więc do zobaczenia, Niemcy. Do zobaczenia, Polska i Czechy. Koniec.